Rozpoczynamy szesnaste targi edukacyjne. Dzisiaj odbywa się już drugi dzień. Oferta skierowana jest do innej grupy osób.
Witamy jak co roku na targach edukacyjnych. To już szesnasta edycja, gdzie Powiatowy Urząd Pracy i pani Asia Reszka wraz z pomocą naszych jednostek powiatowych, czyli drugiego Liceum Ogólnokształcącego i Technikum numer trzy organizują targi dla młodych ludzi, którzy są przed bardzo trudną decyzją, decyzją o wyborze zawodu, swojej dalszej ścieżki i tak naprawdę tego, co być może kiedyś w przyszłości będą robili. Wszystkie te działania są nakierowane na to, by tym młodym ludziom pomóc w świadomym wyborze swojego dalszego etapu kształcenia i tego, kim tak naprawdę chcą być w przyszłości. Co roku zainteresowanie imprezą jest bardzo duże i zapraszamy wszystkich, jeżeli już nie dzisiaj, to na przyszłe targi edukacyjne, byście Państwo zapoznali się z ofertą powiatu malborskiego, oczywiście nie tylko, ponieważ ościenne powiaty też przysyłają tutaj swoje szkoły, które się wystawiają i pokazują, w jakich kierunkach mogą się edukować u nich młodzi ludzie. Wszystkiego dobrego dla Powiatowego Urzędu Pracy z życzeniami dalszych dobrych pomysłów i wymyślenia coraz innych kolejnych imprez, które będą promowały edukację w powiecie malborskim.